Witam wszystkich zainteresowanych naszymi zajęciami. Jedenaste spotkanie będzie kontynuacją tego, co robiliśmy na lekcji numer dziewięć, a dotyczyła ona frazy czterotaktowej. Przypomnę, fraza czterotaktowa składa się z czterech taktów, a w czwartym takcie staraliśmy się podkreślić jej koniec przejściem. Do tej pory graliśmy trzy rytmy i cały takt przejścia. Czyli graliśmy przejście raz, dwa, trzy, cztery w takcie, na każdą ćwierćnutę wypełnialiśmy szesnastkami, ósemkami lub innymi wartościami. Dziś spróbujemy skrócić to przejście o połowę, czyli w takcie zagramy przejście na trzy i na cztery. Tu zagram, mam trzy przykłady. Zagram pierwszy, drugi i następnie trzeci. O co chodzi? Liczymy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście te przejście z werbla można rozłożyć na kociołki. Drugi przykład. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. I jeszcze jeden przykład. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Możemy też jeszcze bardziej skrócić przejście i zagrać tylko na cztery. Czyli gramy raz, dwa, trzy w takcie rytm, a przejście robimy na końcu, gdzie wypada nam werbel. I zagram te trzy przykłady. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Drugi. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I trzeci. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, I to by było a propos naszego przejścia. Teraz jak to się ma we frazie. Zagram Wam frazę czterotaktową z przejściem na trzy i na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi takt. Trzeci. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi. Dwa, cztery. Trzeci. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi przykład. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzeci. I czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I czwarty. Raz, dwa. Trzeci przykład. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzeci. I przejdzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi. Trzeci. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. To były przejścia na trzy i cztery. A teraz fraza z przejściem na cztery. Na sam koniec. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi. Trzeci. I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi. Trzeci. I raz, dwa, trzy, cztery. Drugi przykład. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Drugi. Trzeci. Raz, dwa, trzy. I trzeci przykład. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi. Trzeci. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Drugi. Trzeci. Raz, dwa, trzy. Jak widzicie, nie jest to nic trudnego. Dacie radę zagrać. Możecie wymyślać sami sobie przejścia, jakie chcecie. Na trzy, ewentualnie na cztery. I to by było.
I to by było na tyle dzisiaj. Może się dziwicie, że raz gram w rękawiczkach, raz bez. Ja gram pałkami Ahead, one dosyć są śliskie, bo jak się wyrabia rączka, to nie ucieka z ręki. Więc używam rękawiczek. Jeżeli gram drewnianymi pałkami, no to gram bez, bo lepiej leżą. Na elektrycznych perkusjach lepiej się gra aheadami zdecydowanie. Jak ktoś będzie ma okazję spróbować, to potem nie będzie chciał zmienić pałek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na następnym spotkaniu.